To już czwarty plener w Małym Skansenie, w Grabownicy Starzeńskiej. Wszystko to są plenery rzeźbiarskie, coroczne, w okolicach sierpnia, września. W plenerach uczestniczy pięciu, sześciu rzeźbiarzy. Pierwszy plener, który się odbył cztery lata temu, był poświęcony twórcy tego niezwykłego miejsca, twórcy Małego Skansenu Tomkowi Kędrze. Gdy przygotowywaliśmy się do pleneru pierwszego, niestety Tomek Kędra zmarł i pierwszy plener był poświęcony niemu. Powstały wtedy trzy anioły i jeden Chrystus Frasobliwy i wszystkie były zadedykowane właśnie Tomkowi. To był pierwszy plener, który się odbył z inicjatywy Mariusza Mogilanego, Krzysztofa Lisowicza i Tadeusza Masłyka. Dołączył do tego grona jeszcze Jacek Golec. W tym roku mamy pierwszy raz panią, która rzeźbi tym razem w kamieniu.
A że kamień jest materiałem trochę trudniejszym niż drewno, z którym trzeba rozmawiać i go obserwować, i go pytać, no to przedstawienia będą bardziej symboliczne, takie związane z historią, z pierwszym Piastem Kołodziejem, z Orłem Białym, ze Szerpcem. Na razie się to wydobywa.
Tematyka tegorocznego pleneru to Polska Piastów.
Wymyśliłem, że zrobię woja. W początkowej fazie był to woj z wąsami, ale później z piastami też i ze sztuką tamtych czasów skojarzył mi się Światowid. I moja rzeźba dzisiaj dostała drugą twarz. Czterech nie będzie, ale będą dwie.
Zniszczyłeś mi mojego krokodyla.
No i jest nas tutaj dwóch, także razem współpracujemy. Wczoraj praca mojego syna to jest y, początek pracy przy y, Orle Piastowskim na tarczy.
Jestem pierwszy raz na tym rzeźbieniu razem, tutaj na tym warsztacie na dworze i przyjechałem, żeby trochę doświadczenia mieć i trochę w drewnie um, porzeźbić. I no, uczę się trochę symetrii, żeby e, wydłubać takie rysy twarzy troszeczkę klasycznej i tak, trochę pracuję z wyobraźni, tak intuicyjnie. Jestem ogólnie malarzem, ale czasami rzeźbię. Jak miałem szesnaście lat, to trochę w drewnie robiłem, ale teraz ktoś mnie zaprosił, więc myślałem, że spróbuję to i, i trochę porzeźbić w tym. Czasami coś robię w, w glinie, takie też z gipsu, w gipsie.
I to mnie bardzo inspiruje sztuka starożytna, sztuka Grecji i um, obcych kultur też.
Samą frajdą jest uzyskiwać pewne efekty w malarstwie, a później czy przenosić to w płaskorzeźbę. Często robiąc to też bawiąc się polichromią. No i też, no jakby powiedzieć to, taki fajny przekaz. Był czas, że robiłem po prostu, że jeden ten sam temat robiłem w obrazie i w rzeźbie po prostu. Takie łączenie tych tematów. Nie? Bo wiadomo, że malarstwo i rzeźba są bliskie, nie? Tylko że tu inaczej się jest zabawa formą, a inaczej bawi się, uzyskuje się formę w malarstwie. Nie? To jest faktycznie też praca z, z materiałem, z drewnem, nie? Wymaga jakiejś tam więcej siły, wizji innej. No i jest ta fajna różnica, że w obrazie w technice olejnej da się, można przemalować, poprawić, a w rzeźbie, szczególnie w drewnie, to już jedno cięcie, dwa cięcia więcej i już nie jest, nie będzie ten efekt, jaki się chciało uzyskać.